Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać co nieco, jak zacząć z moją frezarką CNC. Przeniosłem frezarkę do tajnej siedziby EMSI-Techu i teraz trzeba ją trochę przystosować właściwie do frezowania. Na razie uchwyt wrzeciona jest dosyć wysoko umieszczony, więc użyłem stołu krzyżowego, żeby podnieść podstawę, którą się frezuje. Tylko muszę ustawić ją prostopadle do ruchu osi oraz sprawdzić, czy stół nie jest krzywy. No i żeby to zrobić, to muszę użyć czujnika zegarowego, miernika i sprawdzić, jak ma się do krawędzi. Później przykręcę, dokręcę uchwyt krzyżowy do podstawy. No i spróbuję przefrezować jakiś detal. Dobra, do dzieła. Dobra, machina żyje. Ustawię sobie teraz czujnik na krawędzi i będę sprawdzał odchył od początku. Ustawię sobie na 0. Zobaczcie. I teraz pojadę kawałek do przodu. No jest dość krzywo, muszę nanieść poprawkę. Poprawkę naniosę młotkiem. Właściwie to samym trzonkiem. Dobra, poprawka zgrubna naniesiona. To zobaczmy jeszcze raz. Dobra, przykręcę już trochę z jednej strony. Dobra, ustalmy sobie tutaj punkt 0. Czyli muszę trochę przesunąć w moją stronę. Albo złapać tutaj. Dobra. Teraz mała korekta pozycji. Dobra. I jazda. Dobra, zobaczmy, jak poszło. No jest zadowalająco. I tak zostanie. Dobra, teraz kiedy mam gotowe, będę chciał sprawdzić całość wobec tego boku, żeby upewnić się, że prowadnice nie są, śruby nie są przestawione wobec siebie. Zobaczmy. Dobra, użyję tego jako odniesienia do zera. No, to już użyłem.
Okej, dobra, widać, że różnica jest dosyć spora. Będę musiał poluzować z jednej strony śrubę i przestawić ją poza paskiem, żeby uzyskać odpowiednią wartość. Poluzuję mocowanie koła zębatego, żeby przestawić je odpowiednio do drugiego. Dobra, mam dwie śruby w zasięgu. I teraz ustawię na połowę wartości. O, właściwie zablokuję teraz koło i zrobię przejazd próbny. Ustawię sobie na 0. No i widać, że jest dalej koślawy. Dobra, bardziej przesunąć już nie mogę, musi zostać tak jak jest. Będę musiał żyć z 0,1 mm na 10 cm różnicy. Dobra, teraz na próbę coś przefrezuję. Dobra, zobaczmy, co mi wyszło z pierwszych prób frezowania. No i nie najgorzej. Widać mały uskok, ale do drewna wystarczy. Muszę sprawić sobie jakieś imadełko. Na razie jadę ręcznie, bo jeszcze nie umiem w programowanie. Jeszcze dużo przede mną. Można uznać, że jest prosto dla pewnego epsilonu prostoty. Także moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Już coś ruszyło, nadal wymaga lekkiego dopracowania. Będę musiał sprawdzić jeszcze, czy wrzeciono jest prostopadle do obrabianej powierzchni. Ale to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że przymknęliście oko na niektóre rzeczy, które tutaj się działy. Trzymajcie się i pozdrowienia do następnego odcinka. Laptop nie chce wstać. Obraził się na mnie. Proszę, tutaj postawię to ustrojstwo.
A, wyjechałem za daleko. Error. Cofnąć, cofnąć. Że sanki nie są... Sanki.